Dzień dobry, witam Was serdecznie w nowym dniu z Biblią. Dzisiaj chciałbym zadać bardzo ważne i aktualne pytanie. Czy chrześcijanie powinni składać przysięgę wojskową i co o tym mówi Biblia? Poszukajmy razem odpowiedzi w Bożym Słowie. Najpierw chciałbym zapytać, czy jako chrześcijanin jesteś gotowy podjąć decyzję o złożeniu lub odmowie złożenia przysięgi wojskowej? Czy masz wystarczająco głębokie motywacje i jesteś gotów przyjąć na siebie konsekwencje tego wyboru? Zapraszam Cię do dyskusji w tym temacie. Może ten dzisiejszy odcinek pomoże Ci w takiej sytuacji podjąć dobrą decyzję, której nie będziesz żałować. Zacznijmy od tego, czym jest przysięga wojskowa. Dla przykładu, treść przysięgi, <clears throat> która obecnie jest składana w naszym kraju, brzmi następująco. Ja, żołnierz Wojska Polskiego, przysięgam służyć wiernie Rzeczpospolitej Polskiej, bronić jej niepodległości i granic, tak dalej. Kończy się takim dobrowolnym ślubowaniem: tak mi dopomóż Bóg. I podobnie, ale nieco dawniej, rok 1950, ustawa definiowała takie ślubowanie. Fragmenty. Przysięgam strzec niezłomnie wolności, niepodległości i granic Polski Ludowej przed zakusami imperializmu, a w razie potrzeby nie szczędząc krwi ani życia, mężnie walczyć w obronie mojej ojczyzny aż do pełnego zwycięstwa nad wrogiem. Stać nieugięcie na straży pokoju w jednym szeregu z Armią Radziecką i innymi sojuszniczymi armiami. Aha, na tym bym zatrzymał się. A więc widzicie, że ta przysięga, jak i poprzednia, miały pewne wspólne części, ale trochę się różniły. W takim ogólnym zarysie przysięga wojskowa wiąże się przede wszystkim z wiernością dla danego kraju, narodu, obecnej władzy, wartości zapisanych w konstytucji i innych wartości patriotycznych, niestety zmiennych i często subiektywnych. Przysięga odwołuje się do tego, co mamy najcenniejsze, a więc do Boga, naszego własnego honoru, naszej krwi i naszego życia.
W takim ujęciu połączone są te dwie wartości. Cena naszego honoru i właśnie obrona kraju. Teraz taka chwila dygresji, tak żebyśmy może też wiedzieli, że <clears throat> sytuacja jest do wyboru, że nie jest tak, że musimy złożyć tę przysięgę, czy też podjąć się służby wojskowej, ponieważ <clears throat> na dzień dzisiejszy prawo w temacie obowiązku służby wojskowej zostało złagodzone i obecnie w Polsce prawo do odmowy odbycia służby wojskowej jest prawem konstytucyjnym. Wynika bezpośrednio z artykułu 85 ust. 3 Konstytucji RP, <clears throat> stanowiącego, że przekonania religijne, że osoba, której przekonania religijne nie pozwalają na służbę wojskową, kierowana jest do odbycia obowiązkowej służby zastępczej. Ale całkowita odmowa, co opisują inne artykuły, całkowita odmowa służby wojskowej skutkuje odpowiednią karą. A więc możemy skorzystać z obowiązku służby zastępczej, jeśli faktycznie mamy takie przekonania religijne. Dawniej powszechnie chrześcijanie i Żydzi w Cesarstwie Rzymskim odmawiali przysięgi ze względu na jej treść, przysięgi wojskowej, ponieważ ona wskazywała na boskość Cezara. Były też sytuacje w późniejszych wiekach, kiedy mimo właśnie nie braku takiej możliwości odmowy, wielu ludzi odmawiało wcielenia do armii. Z tego względu nie jedna osoba przypłaciła to życiem. Jeszcze więcej, znacznie więcej spędziło ten czas w więzieniach. Kto odmawiał? Głównie byli to właśnie chrześcijańscy pacyfiści, czyli ludzie związani z takimi ugrupowaniami chrześcijańskimi, które bezpośrednio wyznawały taki pacyfizm. Podobnie świadkowie Jehowy i także może też wielu innych ludzi, ale także przedstawiciele azjatyckich religii, takich jak hinduizm czy buddyzm. Czemu więc niektórzy chrześcijanie przyjmują taką neutralną postawę wobec armii? Czemu na całym świecie, i to od tak dawnych czasów, od początku, znany jest ten pacyfizm w naszych szeregach? Oczywiście wiecie sami, że wielu chrześcijan wykonuje zawód żołnierza i w tym sensie są też przekonani o słuszności tej postawy i samą przysięgę właśnie przysięgają na Boga. A więc pierwszym takim aspektem jest odmowa ze względu na fakt przysięgi. Otóż przywołany w ostatnim moim odcinku fragment z Ewangelii Mateusza mówił nasz Pan Jezus Chrystus: a ja wam powiadam, abyście w ogóle nie przysięgali.
Cóż, Jezus Chrystus chciał przestrzec nas przed konsekwencjami takiego nadużywania przysięgi. I w tym właśnie świetle Ewangelii niesłuszne jest, aby składać przysięgę, powołując się na Boga. Oczywiście można przyznać rację, że nie uchyla nas to od składania obietnic, od przyrzeczeń, a nawet ślubów. Należy zawsze jednoznacznie przekonać się, upewnić się, czy dane przyrzeczenie jest zgodne z wolą Bożą, z tym, co jest też wewnątrz nas, z naszym sumieniem, ponieważ nierozsądne, zbyt szybkie przyrzeczenia, <clears throat> one wiążą nas i prowadzą nas niekoniecznie tam, gdzie byśmy chcieli się znaleźć. I właśnie tak może zaowocować w naszym przypadku przysięga wojskowa składana właśnie zbyt pochopnie. Co dalej z przysięgą wojskową się wiąże, to wykonywanie służby wojskowej. I w tym sensie większość, myślę, odmów chrześcijan wypływa z tego faktu, że odmawiamy pełnienia czynnej służby wojskowej. Zacytujmy Jezusa Chrystusa, naszego Pana, który będąc tuż przed śmiercią, tuż przed pojmaniem, jeszcze zaraz po wyjściu, kiedy poszli do ogrodu, czytamy takie słowa. To jest Ewangelia Świętego Mateusza 26:51. A Jezus rzekł do niego: Przyjacielu, po co przychodzisz? Wtedy podeszli bliżej, rzucili się na Jezusa i pochwycili go. I oto jeden z tych, którzy byli z Jezusem, wyciągnął rękę, dobył miecza swego, uderzył sługę arcykapłana i uciął mu ucho. Wtedy rzecze mu Jezus: Włóż miecz swój do pochwy. Wszyscy bowiem, którzy miecza dobywają, od miecza giną. Czy myślisz, że nie mógłbym prosić Ojca mego, a On wystawiłby mi teraz więcej niż 12 legionów aniołów? Jezus pozostawił nam taką postawę pacyfizmu, która jest ogólnie podstawą taką chrześcijańskiego pacyfizmu. Otóż Chrystus nie bronił się siłą sam i odradzał takiej walki. Oczywiście jego sytuacja była szczególna. Tak, on zmierzał w kierunku krzyża i nie chciał sam w żaden sposób siebie wybawić od tego, ale jednak chrześcijanie, choć mieli prawo do ucieczki, choć Jezus wskazywał nawet taką możliwość obrony przed sądem, ukrywania się, unikali jednak Takiej bezpośredniej konfrontacji. Dalej, gdybyśmy śledzili, Jezus w podobny sposób głosił taki pacyfizm w Ewangelii Mateusza 5:39, mówiąc: a ja wam powiadam, nie sprzeciwiajcie się złemu. A jeśli cię ktoś uderzy w prawy policzek, nadstaw mu drugi. Wiecie, to nie wypływa tylko z mojego przekonania, to jest zawarte w Biblii. Tak mówił Jezus. Nie sprzeciwiajcie się w taki otwarty sposób. Oczywiście w wymiarze duchowym walczcie, bądźcie bohaterami, ale nie w tej sferze takiej fizycznej. W Ewangelii Świętego Jana, kiedy Jezus stanął przed Piłatem i bronił się, wypowiedział takie ciekawe słowa. Powiedział Jezus: Królestwo moje nie jest z tego świata. Gdyby z tego świata było królestwo moje, słudzy moi walczyliby, abym nie był wydany Żydom, bo właśnie królestwo moje nie jest stąd. Jezus Chrystus nie chciał, aby Jego ofensywa, aby Jego walka była w jakikolwiek sposób powiązana z tymi bieżącymi konfliktami i aby Jego słudzy podejmowali walkę w Jego obronie. Wręcz przeciwnie, mówił o swojej neutralności wobec tych ziemskich konfliktów i w innym miejscu powiedział: człowieku, któż mnie ustanowił rozjemcą między wami? Jezus nie chciał angażować się w te konflikty. W innym jeszcze miejscu, i tutaj będzie to takim, myślę, już koronnym argumentem, to jest Ewangelia Mateusza, też 5 rozdział, też kazanie na górze, dwa cytaty. 5:21. Słyszeliście, iż powiedziano przodkom, nie będziesz zabijał, a kto by zabił, pójdzie pod sąd. Oraz 5:43. Słyszeliście, że powiedziano, będziesz miłował bliźniego swego, a będziesz miał w nienawiści nieprzyjaciela swego? A ja wam powiadam, miłujcie nieprzyjaciół waszych i módlcie się za tych, którzy was prześladują. Te słowa przenoszą nas w kierunku jeszcze głębszej miłości niż nawet dawne przykazania i absolutnie nie dopuszczają, byśmy zabili kogokolwiek. Tym bardziej, kimkolwiek jest bliźni, mamy go miłować. A zatem czynne uczestnictwo jako wykonawca wyroku śmierci, jako wykonawca tej walki jest całkowitym zaprzeczeniem miłości. Wojna jest budowana na nienawiści, na zemście, na okrucieństwie, na nieprawdopodobną skalę. I nie jest to oczywiście rozwiązanie, które proponował nam Jezus. Jezus zaproponował raczej poszukiwanie dyplomacji niż zbrojnych rozwiązań.
Reasumując, po pierwsze, nie przysięgajmy, aby będąc posłusznym Ewangelii nie wpaść w sidła własnych słów. Po drugie, nie angażujmy się w konflikty zbrojne, ponieważ nie jesteśmy do tego powołani, ani też nie jest to sposób na rozwiązywanie problemów świata. Raczej jest to tylko szansa, żeby po prostu zginąć w konsekwencji własnego wyboru. Przysięga wojskowa wiąże nas niestety z daną armią, z daną grupą, z danym narodem i to w każdej słusznej czy niesłusznej sytuacji. Być może, i to może się szybko okazać, tak jak oglądamy to dzisiaj i dawniej w wielu przypadkach, że ludzie, którzy w dobrej wierze ślubowali, przysięgali wierność swemu narodowi, byli angażowani w sprawy innego narodu. Byli angażowani poza granice takiej typowej wojny obronnej, a nie mogli już zmienić swego zdania. Dobrym przykładem jest ingerencja naszej polskiej armii w sprawy narodu Czech i Słowacji, czy też to, co dzieje się dzisiaj na całym świecie, gdzie nasi polscy żołnierze są wysyłani w różne misje, w różnych celach. Niekiedy dochodzi tam do wielu złych rzeczy, z którymi oni pierwotnie nie zamierzali wiązać swego życia ani się w to angażować. Tak też bywa i tak też może być w naszym przypadku. Dalej patrząc, drodzy, nie zapominajmy o tym, że czynne uczestnictwo w wojnie na zawsze zapisze się w naszej pamięci. To, co ujrzysz, to, w czym weźmiesz udział, to, czego dokonają twoje ręce, jest ciężarem, z którym trzeba później żyć i niestety jest to rana, która zabija w nas pewne wartości, niszczy je na zawsze. A nawet jeśli będziemy próbowali się odbudować, będziemy zawsze żyli, mając w pamięci to, czego dokonaliśmy. Co jeszcze jest takie naprawdę ważne w tym wszystkim, to to, że nasza misja, ona zawsze jest aktualna, niesienie pokoju, mediacji, dyplomacji, miłości i dobroci. Ono może mieć także miejsce w czasach i pokoju, i czasach wojny. W każdym czasie jest to miłość, która zwycięża świat, która łamie najgorsze charaktery, która przełamuje i prawdziwie zdobywa bez rozlewu krwi. Zakończę cytując pewną sytuację. Jednego z chrześcijan zapytano, gdyby wszyscy byli tacy jak Pan, kto broniłby granic naszego kraju? Odpowiedział, gdyby wszyscy byli tacy jak ja, to naszego kraju nie trzeba by bronić. Dziękuję za Waszą uwagę. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.